Kiedy wyzwalano Auschwitz, piece krematoryjne obozu koncentracyjnego Buchenwald nadal płonęły.
Topf und Söhne hat nicht nur die Verbrennungsöfen für Auschwitz gebaut, sondern auch für Buchenwald.
Piece krematoryjne do Auschwitz, ale i do Buchenwaldu produkowała firma Topf und Söhne. Jej siedziba znajdowała się zaledwie 25 kilometrów stąd.
25 Kilometer entfernt.
Dziś jest tu miejsce pamięci, pokazujące udział koncernu w masowej zbrodni, ale i zaangażowanie pojedynczych pracowników w doskonalenie procesu zabijania.
Inżynier, który zaprojektował te piece, był wielokrotnie w Auschwitz. Stał ze stoperem i sprawdzał, ile trwa spalanie ciała, a potem zasugerował, że potrzebne są ciała z większą zawartością tkanki tłuszczowej, by lepiej się paliły. Pracownicy firmy wdrażali także technologię wentylacji komór gazowych. Mieli kontakt z więźniami. O wszystkim wiedzieli.
80 lat po wojnie ślady pamięci są w Niemczech widoczne. Na ulicach kamienie pamięci, trudno nie dostrzec pomników. Ten poświęcony pomordowanym Żydom Europy w sercu Berlina ma wielkość niemal 3 piłkarskich boisk.
Die Täter bauen ihren Opfern ein Denkmal.
Sprawcy stawiają swoim ofiarom pomniki.
Das mich immer ein bisschen gewundert, weil es kam immer scheinheilig rüber.
Zawsze mnie to dziwi, bo to jest nieszczere.
Niklas Frank jest synem jednego z największych nazistowskich zbrodniarzy, Hansa Franka, generalnego gubernatora okupowanej Polski. Nazywano go rzeźnikiem Polaków. On miał siebie za króla Polski. Niklas w ogrodzie powiesił jego płaszcz. Ma być strachem na wróble. Nienawiść do ojca i gniew przez całe życie nie dają mu spokoju.
Meine Jacke ziehe ich nur an, wenn ich verreise.
Za każdym razem, kiedy wychodzę z domu, mam przy sobie to zdjęcie.
Dann mache ich es.
Po co?
Patrzę na nie, by upewnić się, że on rzeczywiście umarł, ale wygląda, jakby się uśmiechał, był zadowolony z tego, co się dzieje.
Das schaue ich mir ganz gern an, ob er wirklich tot ist, aber ich weiß immer, er lächelt, damit sieht. Die AfD ist.
Frank uważa, że duch nazizmu się odradza w postaci skrajnie prawicowej AfD i oskarża nie tylko pokolenie swojego ojca, ale także całe niemieckie społeczeństwo.
Die haben Hitler gehorcht, dann kamen die Alliierten
Najpierw byli posłuszni wobec Hitlera, potem przyszli alianci i powiedzieli, teraz będzie demokracja, więc Niemcy stwierdzili, aha, to będziemy posłuszni demokracji.
und dann haben die Deutschen gesagt, klar, Demokratie, haben es nie vom Herzen her.
Nie zrobili tego z potrzeby serca.
Niklas Frank rozliczył się z przeszłością swojej rodziny. U Topfów wiele lat po wojnie zrobił to prawnuk jednego z założycieli firmy. Stworzył miejsce pamięci, otwarte dla każdego.
Nauczyciele, którzy przychodzą do nas z klasami, coraz częściej mówią: przyszliśmy, bo mamy coraz więcej uczniów, którzy popierają AfD.
Popularność skrajnej prawicy rośnie, ale problemu nie można redukować do AfD, mówi Wagner.
Wydaje mi się, że w Niemczech zanika poczucie odpowiedzialności za to, że historia nie może się powtórzyć. Powodem na pewno jest zmiana pokoleń, upływ czasu i fakt, że świadkowie historii odchodzą.
Unter uns weilen.
Mnożą się ataki na były obóz, znów można zobaczyć swastyki, ale tego ponurego dnia w Buchenwaldzie widzimy też takie przesłanie. Nawet w najgęstszej mgle mogliśmy dostrzec ich ślady. Mamy nadzieję, że zmarli pozostaną w pamięci na zawsze, a ich historia nie zostanie zapomniana.